Jeep Grand Cherokee, dwa tysiące siedemnasty roczek. Jeszcze po amerykańsku.
Szedł tam razem z dwunastoma.
Jak widać, ikonka S X M, aplikacja A H, Assist, Heart, Pandora, Nota, Send Goes Lacker Store i cała reszta aplikacji śmieciowych, które za chwilę po konwersji będą wyrzucone.
A gdy za niego jedli, Jezus rzekł: zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi, ten, który je ze mną. Zaczęli się smucić i pytać jeden po drugim, czyżbym ja? On rzekł: jeden z dwunastu, ten, który ze mną rękę zawarł.
Oczywiście nawigacja też dalej nie działa, bo nie jest u nas. Radio dalej nie ma wybierania z palca, no bo jeszcze nie zrobione.
Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane.
Inne konwersje też nie obsługują wybierania parzystej częstotliwości z palca, tylko dobra, właściwa konwersja. Także zaczynamy. Ten sam Jeep Grand Cherokee. Oczywiście nowy kluczyk, wszystkie inne wykasowane standardowo. Dwa piękne oryginały. Tak powinny wyglądać oryginalne klucze. No i konwersja. Brak S X M-a. Możliwość wyboru częstotliwości parzystych z palca. Nawigacja oczywiście działa, nie będziemy włączali. No i brak aplikacji śmieciowych. Jest tylko to, co być powinno. Tak to powinno wyglądać.